Najważniejsze słowo dla kierownika sklepu. Pani wie? Magiczne słowo na P.
Przepraszam? Film Dzień Kobiet to jest historia Haliny, która niespodziewanie awansuje. Zaczyna być zmuszana do różnych rzeczy, które są niezgodne z jej moralnością. I kiedy dochodzi już do takiej krańcowej sytuacji, to ona nagle orientuje się, że już dłużej tak nie może i znajduje w sobie siłę do walki.
Ty już nie jesteś jedną z nich.
To jest jak w średniowieczu jakimś. Obozy pracy, tak mi się to kojarzy. Dziewczyny pracują po 14 godzin dziennie.
Nie będę wtulała.
To jest historia o jakimś przebudzeniu, o zdaniu sobie sprawy z tego, kim się tak naprawdę jest i na co nas stać.
Muzyka jest kobietą i choćbyś był daleko, to dorwę cię i zrobię Dzień Kobiet w twojej głowie.
Ja się bardzo cieszę, że miałam okazję zagrać dawno niespotykany charakter w polskim kinie, bo dawno nie było takiej postaci kobiecej, która miałaby w sobie taki power, która miałaby taką siłę. Historii, która pokazywałaby rozległy portret psychologiczny bardzo mocnej kobiety.
Taki proces może się toczyć latami. Oni mają swoich znakomitych prawników.
To naprawdę dobra oferta.
A to wsadź sobie w dupę tę ofertę. Bardzo wielu mężczyzn widziało ten film i przychodziło do nas i opowiadało, ale to jest historia o mnie. To jest tylko tak, że rzeczywiście no, jest zagrana przez kobietę ta główna bohaterka, ale ja miałem dokładnie taką samą przygodę, czy tam historię. I wydaje mi się, że to jest po prostu uniwersalne. Nazywam się Kasia Kwiatkowska, bardzo serdecznie chciałam Państwa zaprosić do kina na film Dzień Kobiet.
Boisz się?
Nie. Wcale.